Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam Was na przegląd H and M-u. Byłam dzisiaj na zakupach, wydałam ponad tysiąc pięćset złotych. Nie wiem ile dokładnie. W każdym razie ostatni przegląd sieciówki Wam się bardzo spodobał. Jeżeli go nie widzieliście, to zapraszam oczywiście, ponieważ byłam na ogromnych zakupach w Bershce. A dzisiaj pod lupą będzie H and M. Zobaczymy, czy te ubrania jakościowo są dobre, warte swojej ceny, czy warto się tam teraz wybrać i właśnie coś sobie kupić. Starałam się wybierać i góry, i doły, i sukienki. Powiem Wam, że był ogromny wybór. Od razu mówię, że nie mam żadnych akcesoriów i dodatków, ponieważ ta sekcja jest tam ogromna. I jakbym miała kupować i to, i to, to ten film chyba trwałby czterdzieści minut. Więc jeżeli będziecie zainteresowani takim przeglądem akcesoriów z H and M-u, to oczywiście dajcie znać w komentarzach. A dzisiaj zajmiemy się ubraniami, tak więc już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Tak więc, oto są dzisiejsze zakupy. Chciałabym tylko powiedzieć, że ostatnio jak kupowałam w Bershce, to miałam jedną taką reklamówkę i te ubrania się wszystkie tam zmieściły. A te są jakieś większe objętościowo, więc już bez zbędnego gadania <laughs> idę się przebrać w pierwsze rzeczy. Okej, więc pierwszy outfit jest taki w takim klimacie letnim, bym powiedziała. Powiem Wam, że sama nie wiem, dlaczego się skusiłam na te dwie rzeczy. Jakoś tak w sklepie wydawały mi się chyba ciekawsze, bo, e, ta bluzka ogólnie nie jest zła. Mm, jakościowo ten materiał, muszę przyznać, nie jest zbyt przyjemny, ale co mi się w niej nie podoba, to że ona się dziwnie układa i ja mam na sobie rozmiar S, a mam wrażenie, jakby ona na mnie wisiała, a noszę rozmiar S. I powiem Wam, że te ramiona totalnie się tutaj nie trzymają. Serio, one cały czas tak spadają i nie jest to zbyt fajne. Koszulka kosztowała sześćdziesiąt złotych, więc myślę, że nie jest warta swojej ceny, ale to już sami ocencie. Wydaje mi się, jakby była na mnie za duża, a nie powinna być. I się tak dziwnie mnie, więc koszulka średnio. Jeśli chodzi o spodnie, to specjalnie wzięłam rozmiar trzydzieści osiem, żeby one były na mnie takie szersze i takie luźniejsze. Wybaczcie, ale tutaj mam lustro. Po pierwsze, całe kieszenie prześwitują. Mam nadzieję, że to widzicie. Po drugie, ten materiał to jest taki, ale taki lniany i powiem Wam, że jest całkiem w porządku, bo kojarzy mi się właśnie z takim latem, ale spodnie w ogóle nie są na mnie, powiedzmy, szersze, tylko są dopasowane, a raczej noszę rozmiar trzydzieści sześć, więc nie jestem największą fanką tych spodni, bo powiem Wam, że tutaj wyglądają dziwnie. Te sznurki też są dość masywne i ciężko jest je ładnie zawiązać moim zdaniem, ale one są z wysokim stanem, a wcale nie podkreślają nam jakoś super talii, tylko wyglądają dosyć dziwnie.
A, no to teraz jak patrzę, to całe majtki mi prześwitują, okej. Mi przeszkadza to, że są zbyt dopasowane i ten stan tutaj naprawdę dziwnie wygląda. Ta kokarda też jest strasznie masywna. Nie, nie jestem ich fanką. Też dziwnie leżą, kosztują osiemdziesiąt złotych i całe prześwitują, jakby... Nie. Nie. Nie lubię tych rzeczy. <laughs> Kolejna rzecz to sukienka, na którą byłam bardzo mocno nastawiona i powiem Wam, że się nie zawiodłam. Sukienka jest w cenie osiemdziesiąt złotych, ja mam rozmiar S, jest bardzo ładna, ma fajny materiał, taki inny niż wszystkie sukienki, bo to jest taki śliski i błyszczący materiał, tylko na pewno jest podatna na gięcie się i będzie się mięła mocno, ale powiem Wam, że totalnie mi to nie przeszkadza, jest prosta, dziewczęca. Ja bardzo lubię sukienki, które są na szelkach, nie będzie podkreślać nam w ogóle brzuszka, wygląda naprawdę ślicznie, bardzo dziewczęco, jest czarna, czyli klasycznie. Jestem zadowolona i to jest pierwsza rzecz, która zostanie w mojej szafie. Kolejny outfit jest taki bardziej na sportowo. Wiecie co, H and M ma dużo tych takich basicowych linii, gdzie są na przykład właśnie dresy w różnych kolorach. Ja chciałam je przetestować, wiem, że dużo osób szuka dresów, właśnie jakichś takich fajnych. Powiem Wam, że te nie są z wysokim stanem. E, ogólnie fajnie, że mają ściągacze na końcach. Ja tylko dodam, że oba e, ubrania mam w rozmiarze M. Koszulka jest w cenie sześćdziesiąt złotych, a dresy w cenie osiemdziesiąt. Mm, I powiem Wam, że jeżeli chodzi o te dresy, mm, nie jestem ich największą fanką, ale też nie mówię nie. Jak za osiemdziesiąt złotych mm, ta jakość nie jest najwyższa, ale powiem Wam, że jak na razie w porównaniu do Bershki to w ogóle to jest niebo a ziemia. H and M jest zdecydowanie lepszy jakościowo, a ceny są podobne. Ja tutaj jestem zdecydowanie większą fanką t-shirtu, który w sumie jest dość drogi, bo sześćdziesiąt złotych jak za t-shirt. Myślę, że to przez to, że on ma na sobie ten efekt sprania i jednak dużą grafikę, ale t-shirt jak najbardziej mi się podoba. Jeżeli chodzi o te dresy, w sumie nie wiem, jeżeli potrzebujecie jakichś basicowych dresów, bo ja bym ich na przykład na miasto nie założyła, raczej preferuję dresy z wysokim stanem, no ale te nie są złe, tylko te kieszenie tutaj znowu prześwitują, więc jakby raczej bym ich nie kupiła, nie zostawiam ich na pewno, nie ma w nich nic wyjątkowego oprócz koloru. Okej, witam Was w kolejnym outficie, w ogóle dołożyłam sobie biżuterię, więc zanim będą pytania, pierścionek jest od Ani Kruk i zostawiam linka w opisie, jeżeli chcecie ładną kobiecą biżuterię, to polecam. Kolczyki są z H and M. <laughs> Dobra. I jeżeli chodzi o kolejny outfit, to spodnie. To jest porażka. Ale powiem Wam, że ja już się do tego przyzwyczaiłam. Są w rozmiarze trzydzieści sześć, w ogóle fajnie, że w nie weszłam, ale wyglądają okropnie. Mam wrażenie, że mnie pogrubiają, w ogóle poszerzają i są z wysokim stanem, a zobaczcie, że wcale one tej talii nie podkreślają. Tutaj uwydatniają nam te biodra.
No ja nie uważam, żebym była tutaj jakaś ogromna, a powiem wam, że przez te spodnie tak się czuję. No i tutaj mi oczywiście tył odstaje, myślę, że wiele dziewczyn się zmaga z tym problemem. Jeżeli chodzi o długość spodni, nie jestem fanką, są dziwnie krótkie albo dziwnie długie, <laughs> nie wiem jak wolicie. I one są w cenie sto trzydzieści złotych. Totalnie nie, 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 nie. Jakby dużo spodni wygląda pięknie na wieszaku, ale jak je ubieram, to właśnie wyglądają tak źle. Jeżeli chodzi o górę, no to zobaczcie, wygląda ona ładnie. Jest w cenie siedemdziesiąt złotych, ale wygląda ładnie. Jeżeli szukacie takiej eleganckiej góry, no to jak najbardziej e, leży spoko. Ładnie to wygląda tutaj na ramionach, podobają mi się takie dekolty, więc spoko, góra jest fajna, aczkolwiek chyba nie zapłaciłabym za nią siedemdziesiąt złotych. Tam kolejny outfit, najbardziej popularna w tym sezonie, tennis skirt. <laughs> Tennis skirt. To jest już trzecia, którą mam, którą testuję i powiem wam, że ta jest chyba najgorsza, jest nawet gorsza od tej z Yes Style. Jeżeli chodzi o długość, ta jest najdłuższa ze wszystkich, jakie ubierałam i rzeczywiście jest troszkę bardziej funkcjonalna, ponieważ te tenisowe spódniczki są antykomfortowe, <laughs> naprawdę nie da się w nich wyjść, bo wystarczy zrobić tak i cały tyłek jest na wierzchu. Ona ma tutaj dużą przerwę między tym, jak te zaszywki się rozchodzą i tutaj ta przerwa jest na tyle duża, że ta spódniczka w ogóle nie wygląda ładnie. Ogólnie ona kosztuje osiemdziesiąt złotych. Jeżeli komuś się coś takiego podoba, co jest w taki sposób uszyte, no okej, jakby ja wolę wersję tą z Bershki zdecydowanie. Jeżeli chodzi natomiast o t-shirt, on jest w rozmiarze S i kosztuje pięćdziesiąt złotych i powiem wam, że jestem bardzo zadowolona, jest bardzo ładny, mi się podobają teraz te takie bez rękawniki e, i bardzo fajnie tutaj podkreślają te szersze ramiona. No ja jak, ja jestem, ja jestem na tak. <laughs> Ja jestem na tak, jeszcze pokażę wam jej długość. Ona jest właśnie zrobiona w takim oversize'owym stylu, więc koszulka jak najbardziej spoko. Od razu do tej spódniczki pokażę wam się w takiej bluzie. Ona ogólnie nie ma metki i zaczęłam patrzeć na mój paragon i okazuje się, że ta bluza kosztowała na początku osiemdziesiąt złotych, co już jest spoko ceną. Jest w ogóle, zobaczcie, jakim jest ładnym kolorze. A okazało się, że była na promocji i zapłaciłam za nią trzydzieści pięć złotych. trzydzieści pięć złotych za tą bluzę, która jest przepiękna. To jest w ogóle rozmiar X L, dlatego jest taka duża. Powiem wam, że H and M bar-, ma bardzo ładne kroje bluz. Serio, już kolejną bluzę mam na sobie z H and M-u i zawsze ten krój bardzo ładnie wygląda, ale właśnie w tych dużych rozmiarach mi się mega podoba. No i ten kolor jest przepiękny, jest taki beżowy. Za trzydzieści pięć złotych, moi drodzy, to jest deal. Nawet za osiemdziesiąt złotych ta bluza by była spoko, bo jeżeli chodzi o materiał, jest super i jest właśnie taka w miarę lekka, że ja się w niej nie ugotuję i wygląda bardzo ładnie. Także ją na pewno zostawiam. trzydzieści pięć złotych, moi drodzy.
Zobaczcie, już widzę, co jest minusem tej bluzy. Bardzo się obiera i zostawia takie włoski. Ale tak czy siak i tak ją zostawię. <laughs> Okej, i teraz taka sukienka, taka wyjściowa, świecąca, złota. Była w cenie osiemdziesiąt złotych, ja mam rozmiar S i powiem Wam szczerze, że na wieszaku wyglądała ładniej. Wolałabym, jakby była troszkę szersza, niż żeby mnie całą tutaj opinała, przez to, że ona jest świecąca, bardzo podkreśla brzuszek, którego aktualnie nie mam aż tak dużego, bo jestem na głodzie, moi drodzy. Ten dekolt, mam wrażenie, jakby był na mnie za duży. Może jak ktoś ma większe piersi, to wygląda on lepiej, bo u mnie wygląda naprawdę szeroko. Sama nie wiem, powiem Wam, że spodziewałam się, że będzie wyglądać trochę lepiej i tak bardziej wyjątkowo, przez to, że jest tutaj tak ładnie e, pomarszczona, a wcale nie jest, nie ma w niej nic wyjątkowego i nie zostawię jej w swojej szafie, ponieważ ten dekolt mi się tutaj dziwnie układa i te szelki są dosyć długie, ale tak jak mówię, jeżeli ktoś ma większe piersi, to wydaje mi się, że będzie się lepiej układać. Kolejny komplecik i tak, zacznę tutaj od góry, jest to body, które kosztuje czterdzieści złotych, bardzo fajna cena, za bardzo fajną rzecz, powiem Wam, że jest mega komfortowe, e, bardzo fajnie leży i naprawdę jest wygodne. Nic tutaj nie prześwituje, nie mam się czego czepić totalnie. Bardzo ładne, klasyczne, czarne body w bardzo fajnej cenie. Jeżeli chodzi o spodenki, jest to delikatna pomyłka, za nie dałam też czterdzieści złotych, więc one są takie, to są takie leginso jeansy, krótkie spodenki, <laughs> które tutaj mają rozcięcia. No nie wiem, to nie jest rzecz w moim stylu, ale jeżeli chodzi o układanie się ich na mnie, to powiem Wam, że naprawdę fajnie leżą. E, ja bym ich po prostu nie ubrała, bo mi się nie podobają, ale jeżeli ktoś lubi takie spodenki, które są takimi elastycznymi spodenkami, które wyglądają na jeansowe, to jest w porządku. No i ich cena też jest bardzo przystępna. Kolejny outfit jest to taka spódniczka z basicowym t-shirtem, więc zaczynam od góry. I t-shirt był w cenie trzydzieści złotych. Ja mam go w rozmiarze M, żeby właśnie był bardziej oversize'owy. Powiem Wam, że jego kolor mi się bardzo, bardzo podoba i dlatego go, też go wzięłam. Jakość naprawdę w porządku, więc jak najbardziej, jeżeli potrzebujecie basicowe t-shirty właśnie w takich ładnych kolorach, to polecam. W ogóle H and M ma teraz dużo rzeczy z tych, z tych takich basicowych kolekcji, właśnie w takich beżowych kolorach. A jeżeli chodzi o spódniczkę, to jest ona w cenie osiemdziesiąt złotych i ja jestem jak najbardziej na tak. Spódniczka bardzo ładnie leży, jest taka długa, letnia, ona mi się kojarzy z takimi greckimi klimatami, także naprawdę jest w porządku. Ja się zastanawiam, czy jej nie zostawić. W ogóle fajne też ma to rozcięcie, że nie jest za duże i nic nam tutaj nie wyjdzie, tylko właśnie jest takie optymalne na nóżkę. Obie rzeczy w porządku, Ja nie potrzebuję takich t-shirtów, po prostu wzięłam, żeby wam pokazać, że coś takiego tam jest, ale jak najbardziej spoko. Witam w kolejnej rzeczy i to jest taka sukienka, ona jest w rozmiarze S, a w ogóle czuję, jakby to był jakiś rozmiar M albo L, bo jest taka szeroka. Fajnie, że ma podszywkę pod spodem, powiem wam, że podoba mi się, jest taka inna, tylko że chyba wzięłabym ją serio w rozmiarze X S, bo zobaczcie, jaka ona jest szeroka. Jest w cenie osiemdziesiąt złotych, ale powiem wam, że serio podoba mi się, jest taka inna i taka ciekawa. Dajcie mi znać, co sądzicie o niej, bo w sumie myślę, że nie każdemu się spodoba, ale jest w porządku. Jestem na tak. Kolejny zestawik to takie czarne spodnie z wysokim stanem, z takim delikatnym efektem sprania. I tym razem zacznę od dołu, ponieważ muszę się od razu odwrócić i powiedzieć Wam, że są na mnie takie właśnie. E, są w rozmiarze trzydzieści osiem, stwierdziłam, że jedne wezmę właśnie większe, jakby tamte nie pasowały, ale powiem Wam, że no średnio jestem z nich zadowolona i długość jest na pewno lepsza niż poprzedników, ale no ogólnie średnio na mnie pasują. sto trzydzieści złotych, no uważam, że jest to sporo jak za spodnie, aczkolwiek jakości są fajne i mają bardzo fajny kolor, bo ten y, czarny jest taki sprany. Także spoko, tylko po prostu na mnie nie fitują zupełnie i no nie wyglądają zbyt dobrze. Jeżeli chodzi o górę, no to mamy tutaj wzór takiego ala softowego sweterka. <laughs> W ostatnim odcinku też kupowałam taki w Bershce, tylko że z krótkim rękawem. Powiem Wam, że ten jest lepszy jakościowo na pewno. On w ogóle był w cenie pięćdziesiąt złotych. No, ja go nie zostawię, bo szkoda, że on nie ma tutaj dobudowanego takiego, e, wiecie, topu, ale pod spodem. Byłby wtedy lepszy moim zdaniem. Mógłby być odrobinę krótszy, wtedy też by mi się bardziej podobał. Ale jeżeli chodzi o krój, jest w porządku, ładnie się układa. Ja bym tylko go skróciła i zamieniła na taki bardziej sweterkowy materiał, ale no to już sami ocencie. Jakby jeżeli chodzi o to, jak się prezentuje, to jest w porządku. Okej, teraz do tych samych spodni założyłam taką bluzę. Ona była w cenie stu złotych, więc nie mało. I ja ją mam w rozmiarze L. Chciałam, żeby była właśnie taka bardziej oversize'owa, ale powiem Wam, że jak daję ręce do dołu, to te rękawy nie wyglądają zbyt dobrze. Mi się bardzo podoba taki krój bluz. Um, I właśnie mam też taką z H and M-u, tylko że beżową i taką bardziej sweterkową. O ten sweter, to bardziej to nazywam swetrem, miałam mnóstwo pytań i jest on właśnie z H and M-u. To są podobne kroje, ale ten jest moim zdaniem lepszy. Jest taki porządniejszy i ten golf jest dłuższy niż w tej. Ja właśnie myślałam, że ta będzie e, taka sama krojem, jak właśnie ta beżowa. E, no powiem Wam, że jestem średnio zadowolona. Jak za sto złotych nie dałabym chyba tyle. Moim zdaniem powinna być krótsza. Ten golf powinien być właśnie taki masywniejszy, także bez szału, ale jeżeli Wam bardzo zależy właśnie na takim kroju e, z takim rozsuwanym dekoltem, no to jest coś takiego w H and M-ie za sto złotych. <laughs> Wzięłam też jeden top z tej takiej kolekcji właśnie basicowej, były różne kolory, ja akurat zdecydowałam się na taki beżowy, on był w ogóle w cenie piętnastu złotych Więc naprawdę w porządku, bardzo fajne jakościowo, bardzo ładnie leży. Przepraszam za brak stanika, bo wiem, że niektórym to bardzo przeszkadza. Bardzo ładny top, chyba sobie go zostawię, bo ma mega ładny kolor i wygląda bardzo ładnie. Cały czas w tych samych spodniach, ale chciałam Wam pokazać górę od stroju. Niestety nie udało mi się dorwać dołu, była tylko góra dostępna, ale w ogóle było bardzo dużo strojów na wyprzedaży, ale ten jest z nowej kolekcji. E, powiem Wam, że ktoś miał bardzo ładny pomysł, na, bardzo fajny pomysł na strój, bo jest on w ładnym takim niebieskim kolorze, otoczony takimi białymi ramkami, paskami. Ta góra była w cenie, wow, aż sześćdziesiąt złotych. To w sumie nie wiem, <laughs> czy ją zostawię, jak za sześć dych. Dajcie mi znać, czy to jest normalna cena, jak za górę stroju. Powiem Wam, że podoba mi się ten krój i w ogóle powiększa mi piersi, a to jest dziwne, bo wzięłam go w rozmiarze trzydzieści sześć, czyli takim moim, normalnym, a te piersi wyglądają, jakby tam były. <laughs> Więc strój wygląda tak, jest bardzo ładny i też bardzo fajnie wykonany. Ostatnia sukienka, którą mam Wam do pokazania, taka prosta, dziewczęca sukienka w kropki. E, powiem Wam, że jest bardzo w porządku. Ona jest w cenie sześćdziesiąt złotych, więc myślę, że przystępnie. Wygląda bardzo ładnie. Materiał jest cienki, więc nie spocimy się jakoś bardzo. Ale powiem Wam, że jak porównuję sobie właśnie do Bershki, to tamte sukienki były bardzo cieniutkie, wszystko prześwitywało, a ta przez to, że jest czarna, naprawdę nic tutaj nie widać. Ja jestem teraz bez stanika i myślę, że większość dziewczyn też by się odważyła w niej wyjść bez stanika, bo w ogóle tutaj nic nie prześwituje i ten materiał naprawdę wygląda porządnie, chociaż jest dosyć cienki. Cena też jest bardzo fajna, także myślę, że jeżeli komuś się podoba właśnie taka dziewczęca, prosta sukieneczka, to jak najbardziej sięgnijcie po tą, bo będziecie zadowolone. I to już mamy ostatni komplet, który mam Wam do pokazania i zacznę od body, które jest w cenie czterdzieści złotych. Jest naprawdę bardzo fajny, ma cienki materiał, ja preferuję, jak te materiały są cienkie, bo po prostu one są komfortowe. On jest taki elastyczny, w takie kropeczki nieregularne, bardzo fajne, także jeżeli ktoś potrzebuje właśnie takiego body z golfem, to jak najbardziej polecam, no i też jest przystępne cenowo. Jeżeli chodzi o spodenki, są one w cenie osiemdziesiąt złotych i powiem Wam, że podobają mi się, mają bardzo fajną długość. E, powiem Wam, że wzięłam rozmiar trzydzieści sześć, a czuję się tutaj mocno spięta w pasie, serio. Są materiałowe, bardzo wygodne, nie ma w ogóle tutaj e, żadnego ograniczenia ruchowego, także jeżeli materiałowych spodenek szukacie, to bardzo polecam. Ja się chyba przejdę do tego H and M-u i zobaczę, czy nie ma ich w kolorze beżowym, bo jakby były, to bym chętnie je wzięła. E, ponieważ chyba tych czarnych nie potrzebuję, chociaż wiecie co, jak patrzę tak do lustra, to kuszą. A kuszą mnie najbardziej właśnie przez tą długość, która jest cudowna, wszystko nam tutaj zakrywa i bez problemu mogę w nich wyjść, bez pokazywania tyłu, bo wolę pokazywać przód. Ha, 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 żartuję. <laughs> Okej, więc to by było na tyle. Dotrwaliśmy do końca. Bardzo dziękuję, że jesteście tutaj dalej. Piszcie mi w komentarzach, jaką sieciówkę mam sprawdzić jako kolejną.
I tak, i chyba to wszystko. Jestem taka spocona. Koniec gadania. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie.